Słuchaj, słuchaj, głupia sprawa. Stary, a taki tępy facet jestem. Tępak. Wiesz, że pomyliłem piętra. Specjalnie zrobiłem sobie zdjęcie, żeby pamiętać, że na zielonym, na zielonym piętrze. Ale jakoś tak wjechałem windą do góry. Jakoś tak jechałem windą, że na piętro niżej przede mną wysiadło chyba ze trzy, nas było czterech czy pięć osób w windzie, ale wysiedli, wysiedli wszyscy, oprócz mnie oczywiście. Ja tak zamyślony popatrzyłem, że wszyscy to aha, to chyba i ja, no i pach w te drzwi. Nie spojrzałem, które piętro. A mój kolor piętra mego to był zielony, ja wsiadłem na różowym i nie skojarzyłem tego. I poleciałem już drugi raz kółeczko, lecę tego piętra, lecę, szukam swojego stanowiska. Stanowisko jest, ale samochodu nie mam mojego. Trochę w strachu. Dopiero po dłuższej, już tę drugą rundę robiłem. Po dłuższej tam chwili stałem tak jak, jak, <laughs> jak na tureckim kazaniu. <clears throat> Myślę, co jest. I wtedy spojrzałem pierwszy raz na filar. Różowy, różowy filar. Ja wysiadłem na różowym piętrze, ponieważ wszyscy to ja, tak jak w tłumie. Jak wszyscy to i ja. No dopiero się kapnąłem, że rzeczywiście że to nie moje piętro, piętro wyżej. Ale zanim doczłapałem się do końca korytarza, do, do punktu, gdzie skąd zabiera winda, byłem tak skonany, padnięty. Myślę, że wiesz, źle chodzi zresztą po tych udarach dwóch. Coraz gorzej chyba. Mi tak myślę się mi chodzi. Muszę częściej łazić jednak co, co dwa, trzy razy dziennie. Na razie po pół godziny, ale muszę zacząć trenować te nazwiska. No, wjechałem, ale jestem cały zgrzany, spocony jak cholera. No, jeszcze się tu widzę, paruje ze mnie. No, to tyle. Taką przykrą niespodziankę chciałem ci opowiedzieć. Na razie. Nie.
Znów czegoś chcieć.